Będzie dycha.
Dwie, dwie. Dwie dychy.
Co dwie? Nie, dycha, dycha, Piotrek.
Dobra, dycha.
Nie, nie podjeżdża.
Jest dycha. Jest dycha? piętnaście.
piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć,
Super.
trzydzieści, trzydzieści złotych, trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć pięćdziesiąt.
Bardzo dobrze, trzydzieści pięć pięćdziesiąt mamy. Proszę Państwa, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści,
trzydzieści sześć. czterdzieści. dziewięćdziesiąt.
czterdzieści pięć. Proszę Państwa, czterdzieści pięć, aż jakieś echo poszło. No, pięćdziesiąt za koszulkę, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć mamy.
pięćdziesiąt mamy z pierwszego rzędu. sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt pięć, ja nawet nie zdążyłem dokończyć ile.
sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. siedemdziesiąt,
siedemdziesiąt złotych za koszulkę, siedem, siedemdziesiąt pięć, o Jezus, dobra.
siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, kto da więcej?
To da więcej, nie krzyczę już, bo zaraz mi głosu zabraknie.
To już, to, to już ostatnia koszulka.
siedemdziesiąt pięć złotych, to już, to już jest naprawdę ostatnia koszulka.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt mamy z pierwszego rzędu.
O osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć z końca. Kto da więcej?
Szał. osiemdziesiąt pięć złotych.
Kto da więcej?
osiemdziesiąt pięć złotych za koszulkę. dziewięćdziesiąt złotych za koszulkę. dziewięćdziesiąt pięć złotych za koszulkę. Proszę Państwa, naprawdę bardzo poważnie mówimy, nie mamy więcej.
Kto da więcej? Kto da więcej niż dziewięćdziesiąt pięć?
Jest tylko ta, ewentualnie mogę zlicytować moją spoconą, ale nie chcę tego robić.
Ja również.
Yy, dziewięćdziesiąt pięć złotych za koszulkę.
dziewięćdziesiąt pięć złotych. Kto da więcej niż dziewięćdziesiąt pięć?
Rozmiar S, taka jak mam na sobie.
Dobra, bijemy rekord, bijemy rekord.
Taka jak
Tamta poszła za stówę, tam ma pójść za sto, sto jeden.
sto jeden!
Kto da sto jeden? Bijemy rekordy.
Na razie dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy.
Pierwszy. Kto da więcej niż dziewięćdziesiąt pięć zeta?
dziewięćdziesiąt pięć złotych po raz...
sto jeden! Jest sto jeden!
Jest sto jeden!
Kto da więcej niż sto jeden?
sto jeden złotych.
sto dwa.
sto dwa!
Kto da więcej? Kto da więcej?
Jeju, jeju. sto dwa. sto dwa złote po raz pierwszy.
O, pierwszy.
sto dwa złote po raz sto pięć.
sto pięć?
sto pięć. Jest sto pięć, Piotrek. Jest sto pięć.
Dobra, sto dziesięć. Kto da sto dziesięć?
Piotrek daje sto dziesięć.
Nie mówię, że daję sto dziesięć, ja prowadzę licytację, nie mogę brać udziału. Kto da sto dziesięć?
Na razie jest sto pięć. sto pięć. No my nie możemy licytować, naprawdę nie możemy.
Niestety.
sto pięć złotych. sto pięć złotych po raz pierwszy.
Możemy pobić rekord jeszcze wyżej.
sto pięć złotych po raz drugi. I sto pięć, sto dziesięć.
sto dziesięć. Mamy sto dziesięć.
Kto da więcej? Przed was naprawdę głos stracę. sto dziesięć.
Kto da więcej niż sto dziesięć?
sto dziesięć po raz pierwszy, proszę Państwa, sto dziesięć złotych po raz drugi.
sto dziesięć. Po raz i a więcej niż sto dziesięć.
I sto dziesięć złotych, ostatnia szansa po raz trzeci sprzedane.